Ale zawiało. Hej, tu Kamykos. A dziś zapraszam Was na grę z nowej serii Book of Demons. Tak się gra nazywa. E, przyznam szczerze, grałem troszeczkę już tą grę. E, o, kruk gada. Oj, zabiłem kruka. No i to w tej grze polega na tym, że y, zabijamy różne potwory, ale do tego, żeby... O, tu poleciał. Aha, uciekł. I tu jest kolejny. No dobra. Zabijamy różne potwory. Imię bohatera. No wiadomo jak. Kamykos. Dobrze. Dostajemy różnego rodzaju karty. Zagramy w trybie normalnym. To... Mhm. Trup super hot. No, niech płynie cały czas czas. Rozpocznij. Dostaje się różnego rodzaju karty i z bronią, z czarami.
Is that really you?
To sobie przeminiemy.
I'm so.
To jest początek gry.
Your arrival.
O, musimy iść na pierwszą misję. To jest... Są podziemia. Pierwszy duży demon. Drugi duży demon. I trzeci duży demon. Z kaczką, zobaczcie. Aha. O rany. Dobra, idziemy, musimy do niego dojść. Po kolei zabijając trochę mniejsze potwory. O, i mamy pierwszy, pierwsze podziemia. Dobrze. No właśnie, idziemy.
I am the sword that splits darkness.
Idziemy. Teraz tak, tutaj coś mamy pieniążki, możemy pozbierać. O, jest pierwszy potwór. Ta gra przypomina troszeczkę grę Diablo, ale właśnie ma tą fajną rzecz, że tu nie mogę biegać po całym, tylko po tych wyznaczonych ścieżkach, tak? Po całych podziemiach. Oczywiście mogę się cofnąć. Mogę sobie pójść dalej. Tu mamy jakiś skarb. Zobaczymy, co dostaniemy w pierwszym skarbie. O, dostajemy takie karty. Pierwsza karta to jest napój leczący. Założymy. Tu mamy życie, tu mamy magię.
A, tu możemy sobie uleczyć życie, ale na razie będziemy robić tego, ponieważ mamy całe. Już troszeczkę grałem w tą grę, więc wiem, co tu się robi, co, jak to się dzieje. I jak tutaj dalej. O, tutaj mieliśmy skarb. Tu mieliśmy też skarb. Awansowaliśmy następny poziom. Tu pieniążki jakieś wpadły do nas duże.
I can see that the sanctity of this place has been fouled.
A, tu jeszcze jakiś potwór nam chodzi. Pieniążki, pieniążki. Wyczyściliśmy cały poziom i idziemy do... A, mamy doświadczenie. Idziemy dalej. Doda-, można dodać sobie poziom do życia albo do many, a ja dodam sobie do, do many. Takim wojownikiem trochę walczącym. O, pierwsze obrażenia. O, potwór, on wybuchnie. A ten zginie od trucizny od kolegi. A tu jeszcze coś dobrze. A ten to miał już dużo życia, więcej. Dobrze, tu nic nie mamy. Tu mamy napój. No, nie trafiłem. Dobrze, tu mamy jakąś kapliczkę.
Blessed be the hour.
Dostaliśmy manę. Ok, super. Mana nam się przyda. O, oj, pierwszy boss. Oj, oj, oj. Wygląda groźnie. I on już tak trzeba go bić. Tu ma życie u góry na środku. Szalony Iwan. Oj, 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 kolego, nie bij mnie. Ja jestem... Zabiłem Iwana. Tu jego kolegów też trzeba dobić. Dostaliśmy drugą kartę. Potężnym uderzeniem to jest czar. Tutaj mamy pieniążki, tu mamy pieniążki. Czy będą jeszcze jakieś potwory, czy nie? Chyba już nie. Wyczyściliśmy cały poziom. Idziemy piętro niżej. Dobrze. Jesteśmy wynik. Odwiedzić, iść do miasta. Dobrze, idziemy do miasta.
I've been busy too.
Cała historia. Magiczny kociołek.
Thank the heavens. Few living souls venture into the depths under the cathedral, as this is the realm where the dead rest, or at least should be resting.
Życie nam się odnowiło. Tu tylko widzieliśmy... O, tu są różne potwory, które będziemy odkrywać. No dobrze, dobrze, wiem.
Countless warriors, men of the
Szkielety na razie tylko odkryliśmy. Tylko szkielety. Miejsce na kartę. Czy my mamy pieniążki? Nie, nie mamy pieniążków.
Greetings, traveler.
Pani nam co daje tutaj?
People call me the fortune teller. I'm pleased.
Barmanka.
Cards are my specialty.
A, kartami się zało... No, nie będę tutaj ulepszał na razie kart, ponieważ mam tylko dwie.
After five p m, we sell pastries at half the price.
No. Magiczny kociołek. No nie będę używał, szkoda mi pieniążków na magiczny kociołek. Idziemy piętro niżej. Słuchajcie. Teraz możemy wybrać rodzaj rozgrywki. I czyli do dzieła. Wybrać sobie, jaki duży chcemy poziom. Weźmy sobie średni. Myślę, że weźmiemy średni, tak. Pośred... No. Czy duży? Nie, średni. Myślę, że i tak to szybko przejdę. Nie wiem, czy aż dwadzieścia osiem minut, tak jak to pokazywało. Ale sobie, że tak powiem, kolega, kolega gin, kolega gin. O, to ma tarczę pan, to już trzeba go bić inaczej. Mamy skarby. Zbieramy szybciutko skarby, lecimy dalej. Tu jest, stoi pan jakiś, tutaj mamy coś. Tu nic nie mamy. Tu. Ale tu pokazuje, że mam... Aha, no dobrze, tutaj mam, mogę wziąć życie. O, jakiś... Ojej, coś tu nam na głowę spadło. Nie, to to jest... Są... Na początku są bardzo łatwi ci przeciwnicy. Oj, o, no, jakiś nowy przeciwnik. Gargulec. Słuchajcie, pokazuje, że tu coś mamy. Tu mamy potwora. To jest jakiś szkielet z tarczą. Tak, trzeba mu rozbić tarczę, a dopiero potem go bić. Okej. Tu mam zejście, widzę już piętro niżej. I wyczyszczony. Szybciutko poszło. Poziom drugi.
Hello, darkness, my old friend.
Życie to sobie weźmiemy. O nie, nie lubię szkieletów strzelających.
I've come to talk with you again.
Pan zatruty. Pan też zatruty. Czy tu coś mamy? Nie, nie mamy nic. Tu jest skarb. Bierzemy skarb. Daliśmy życie. Jemy sobie to życie. Ojej. Tarcza. Panu się popsuła tarcza. No gin, gin kolego, tak jest. Tutaj mamy coś. Tworzymy kryptę. Poza pieniążkami nic nie dostaliśmy. Tarcze, tarcza, tarcze, najpierw tarcze. O, co tu mnie pan kopiesz? Dobrze. Bierzemy pieniążki. No. Zabij go, zabij. O nie, ten wybuchający, uwaga. Dobrze. Mamy miejsce do odkrycia na jedną kartę, ale zanim ja pójdę do miasta, to jeszcze przejdę tutaj tą... O, jest boss. Nie, jest jakaś... Mieliśmy poziom. Jak dostajemy poziom, to im się zmniejszają serduszka. O, gargulec, co ty tu próbowałeś? Jest boss. Słuchajcie, jest boss. A bossa trzeba bić w ten sposób, żeby... Musimy być w tym kręgu, w którym on... Inaczej go nie będziemy bili. Ale najpierw gargulce załatwię, może... A nie, tutaj to... Panie. Porno. Oj, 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 oj. Uderzył nas. O, trzeba złapać gwiazdki, żeby nic nie oszołomił. No i po nim. Szybko poszło bicie. Bierzemy sobie też skarb. Pytanie, czy ja mam iść w tą stronę? To chyba nie jest dobry pomysł, żebym szedł w tą stronę, bo tu jest wyjście już. No i życia mamy mało. Dobra, idziemy skarbem tu, wrócimy się jeszcze. No, dalej, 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 dalej. Tam skarb, skrzynka została przecież. Bierzemy skrzynkę i, i dostaliśmy kartę? Tak jest. Dostaliśmy kartę. Uj, czyli pierwsza karta. Widmowy miecz. Założymy sobie tą kartę.
Nie mogę założyć tej karty. Dlaczego? A, nie mam tyle many. Mam pięć. Mhm. Mam pięć many. Nie mogę założyć. No to niedobrze. Musimy pójść do miasta, ale... Nie, nie. Została nam tutaj u-, na samym środku góry ekranu jest informacja, co jeszcze musimy odkryć. Mamy nieodkrytą nagrodę jedną tutaj na tej mapie jakąś. Trzy życia mam. Dobrze. Użyliśmy sobie potionka, a zrobimy tak. Przecież mogę sobie podnieść jeden manę, jedno życie. Teraz weźmiemy kartę. O. I mamy kartę blokowaną. I widzicie, teraz zablokowało mi wszystkie punkty man-, many. I jednego biją się dwa od razu. Dodaje nam ten miecz. I dostaliśmy manę, super. Poziom wyczyszczony i schodzimy piętro niżej. No widzicie, gdybym nie wziął wtedy tamtej many, tylko wziąłbym serduszko, to bym nie mógł tego miecza używać, a teraz mogę używać, bo... Co mnie tutaj strzela? A, tutaj, tu są kości trupy jeszcze. Dobrze, mamy poziom. Też dodamy sobie od razu do many. dziewięć, dziesięć many, dobrze. Pieniążki do kociołka trafiły takie rzeczy, jak które będziemy mogli sobie wyciągnąć takie dodatkowe bonusy. Szkielety są wnerwiające. Strzelają z daleka. O nie, boss. Nie zauważyłem go. Dobrze, chodź kolego, co ty tutaj masz? Tarczę masz, dobrze. I strzelasz we mnie czymś, widzę. O, szybko, szybko go załatwimy. Nie jest źle, bo jest... Kolega nie może nas trafić. Pchamy go ciach. Weźmiemy sobie życie. No, to było proste. To się tak wydaje teraz na początku, bo mówię, ja w to grałem już wcześniej, więc wiem, co tu robić. Boss pokonany, zaraz zejdziemy piętro niżej. Jeszcze mam tylko przeciwników. Prawdopodobnie to będą wszyscy, czy coś tu jest jeszcze? Jest tu skarb jeszcze jeden oczywiście. Nagrodę. No to wypadnie, co wypadnie.
Karta? Nie, mana, super. Mana jest też ok. Pokazuje nam, że jedną rzecz mamy do odkrycia jeszcze gdzieś tu na tym poziomie, tylko nie wiem gdzie. Tamtą stroną musimy się wrócić. Dobrze, to się wróćmy. Bo tu można jeszcze skrócić sobie przejście. O, tutaj jest. Nie zauważyłem, zobaczcie. Dobra, i teraz sobie wciskamy tu i zejdziemy poziom niżej od razu. Nie, do miasta nie pójdziemy jeszcze, spokojnie. Mamy miejsce. Kolega nas tutaj chciał. O! A, trucizna. Truciznę trzeba złożyć tutaj w te serduszko. O, właśnie. Kliknąć i ona sobie się wyleczy z trucizny. Ale i tak kociołek. Dobra. On się podzieli na te mniejsze takie. No, tak jak miałem miejsce uciec, to uciekłem. O, pan z tarczą. Dobrze. Trucizna go moja, znaczy zabija tego kolegi. Głos. Burzonośca. Czy będzie strzelał piorunami, czy mi się wydaje? No, mamy tutaj drugi przedmiot magiczny. Na razie go nie będziemy używać, bo nie mamy many. Brakuje nam jeden, ale jak pokonamy bossa, to może się uda. Ojej, ojej. Weźmiemy sobie życie. No kolego, gin, gin. Giniesz, tak jest. Po potworze. Ale się... O, a co to jest? Zwój teleportacji? Okej. Tego nie widziałem jeszcze. Łucznicy. No, mamy. Ten tu łucznik do mnie ciągle strzela, strzela. Tu nawet nie jeden jest, widzę. Jest kolejny. Trzy życia, dobrze. Trzy życia. Spokojnie, to jest dużo. Trzy to jest dużo jeszcze. Ojej! To, tego się nie spodziewałem, łuczników.
Tu się nie spodziewałem. Zawiniemy, co tu nam zostało jeszcze. Mamy jeszcze żyćko. W beczkach. W beczkach będą potwory, czy złoto tylko? Złoto też jest. Super. A tutaj mamy dwie beczki. Myśmy nie pominęli. Tu jeszcze złoto. Jedna skrzynka nam została do otwarcia, widzę. A jeszcze mamy potwory. Cztery przedmioty do podniesienia. Czy tu mamy wszystko? Jedna skrzynka gdzieś minąłem. A gdzie ja minąłem skrzynię? Tam gdzieś. Okej. Tu mam jeden przedmiot. Tu mamy skrzynkę, chyba gdzieś minęliśmy. Co? No podpowiedz, na dole, tak? Pokazuje, że na dole. Dobrze. Z tej strony mamy. A, bo tu nie poszedłem, no tak. Mamy skrzynię przecież, no właśnie. I mana, jak się cieszę. Dobrze, i możemy opuścić podziemia. Idziemy piętro niżej, do ostatniego bossa, ale zanim to zrobimy, to ja wrócę do miasta i wam coś jeszcze szybciutko pokażę.
Oh, missed me already?
A nie, to nie chcę kociołka. Weźmiemy sobie życie i manę.
How can I help you, my friend?
Tu pan nam nic na razie nie pomoże, ale tu
Animated cadavers are capable of experiencing only the most ba- These creatures are...
mamy kolejne potwory odkryte.
Welcome back, my friend.
I teraz tak. Pana można było miejsce na kartę.
Stay and listen for a while.
Poprosimy miejsce oczywiście. Damy trochę kasy. Tworzyło nam się tutaj jedno miejsce. I czy mamy miejsce? Mamy miejsce. Jeden w sumie punkt.
Oh, missed me already?
A magiczny kociołek to jest coś takiego, że mam trzy serduszka, jedną manę i mam sześć nagrody pieniężnych. Na razie tego nie będę odkrywał, bo chcę przejść do końca tutaj to, jeszcze wam pokazać. Filmik i tak już ma dwadzieścia minut. Nie chciałbym, żeby był dłuższy niż trzydzieści minut. O. Mam nadzieję, że was zaciekawiła ta gra. O, amulet. O, super ten amulet jest many. No, znów nie mam miejsca niestety na niego, ale musimy odkryć kolejne miejsce na kartę. Pan gargulec sobie siedzi. Teraz nie chcę.
Zaatakuje nas, jak my się, że tak powiem, ruszymy. Ja go znam na pewno. Na pewno. O, boss. Dobrze, boss, chodź. Poginą zaraz sami. I chodź pan boss. Boss dostał na truciznę. Kurde. Jesteś taki odporny, giniesz. Ja tu ucieknę, żeby mnie nie zatruli. Słuchajcie. No, gargulce się obudziły. Ale na gargulce też jest pewien sposób.
I don't have enough mana, enough mana.
Nie mam many, nie mam many. Ale serduszka mam. Serduszka wypadają dlatego, że mam właśnie ten napierśnik. I teraz użyć sobie manę chcemy. Mana nam jest potrzebna. Trudniej się gra, no bo łatwiej zginąć. Dostaliśmy antidotum. Odtrutka. Znów grę. Panie łuczniku, co pan tutaj tak do mnie strzelasz namiętnie? Ja nie chcę z panem nic tu dyskutować. Dobra, bierzemy pieniądze. Etap wyczyszczony. Idziemy i możemy zejść niżej, słuchajcie. Przeszliśmy kolejny poziom podziemi. Odkryliśmy jakąś ramkę wędrowca. Okej. Okej. Idziemy do miasta. No i słuchajcie, jak wam, jak wam się podoba ta gra?
How can I help you?
Napiszcie proszę w komentarzach, jeżeli byście chcieli, żebym nagrał kolejne filmiki.
Oh, missed me already?
Stay and listen for a while.
Ja odblokuję sobie miejsce teraz na kolejną kartę. Oczywiście chcę. Wstawimy sobie tutaj, mamy mana akurat, to wstawimy sobie nasz amulet. A amulet nam daje co? Jeden punkt many co pięć sekund. Wow, super.
Oh, I can see your future is very grim.
Z tym, że i tak nie mamy miejsca na manę, ale zaraz sobie naładujemy. Ładuj kartę. Nie, nie chcemy. No, także słuchajcie. E... A, pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz.
No nie. Trzeba w odpowiednim momencie, w odpowiedniej kolejności. Nie. Nie. W odpowiedniej kolejności kliknąć w kruki. Ten, ten, ten. Nie. Ten. Nie. Momencik. Tak, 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 tak. Też nie? Gdzie jest jeszcze ten kruk? Brakuje mi kruka. No właśnie, no, a gdzie jest jeszcze ten kruk? Nie widzę kruka kolejnego. Dobrze, słuchajcie, to wstawmy to na kiedy indziej. Może były cztery. Hmm. Tak.
Perhaps you have noticed.
Także proszę napiszcie mi w komentarzach, jeżeli wam się podoba ta gra, to nagram kolejny odcinek. Już widzę, tu jest. <laughs> To dobre. Oj, nie tak. Muszę odkryć. Nie pamiętam kolejności. Nie. Ten kruk, ten kruk, ten, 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 ten. No dobra, to by było na tyle. Hej, do usłyszenia. Cześć.